Hej, dziś zabieram Cię w podróż, bez biletu. Do miejsca, gdzie zegar nie zawsze pokazuje czas, gdzie oficjalnie nie żyją ludzie i gdzie możesz popełnić przestępstwo, siedząc na ławce w parku. Londyn, miasto tajemnic, dziwactw i logiki, której nie ogarniesz od razu. Zostań do końca, bo fakt numer cztery to totalny odjazd. Fakt pierwszy. Londyn to nie jedno miasto. Myślisz, że Londyn to po prostu Londyn? A właśnie, że nie. Oficjalnie są dwa Londyny. Mamy Greater London, to ta metropolia, którą znasz. I mamy City of London, maleńki obszar w centrum, mający własnego burmistrza, własną policję i własne zasady. Wchodzisz do City, zmieniasz jurysdykcję. Brzmi jak miniaturowe państwo w państwie, bo trochę tak jest. W dodatku, żeby król mógł wejść do City, musi dostać specjalne pozwolenie. Serio. Fakt drugi, w londyńskim metrze mieszka duch. Wchodzisz do stacji Bank albo Aldgate i czujesz zimny dreszcz? Nic dziwnego, podobno są nawiedzone. W czasie drugiej wojny światowej ludzie ukrywali się w tunelach przed bombami. Nie wszyscy wyszli. Od tamtej pory pracownicy metra zgłaszali krzyki i kroki. Nawet znikające postacie. Urban Legend? Może. Ale czy wsiadłbyś do ostatniego nocnego pociągu na Aldgate sam? Fakt trzeci. W parlamencie zakazane są zbroje. Tak, nie przesłyszałeś się. Masz zbroję? Nie wchodzisz do brytyjskiego parlamentu. Serio. Gdzie prawo z piętnastego wieku nadal obowiązuje. Wszystko po to, by rycerze nie rozwiązywali sporów mieczem. Dziś raczej nikt w zbroi się nie wybiera. Ale jeśli planowałeś cosplay, zapomnij. Zakazane. Fakt czwarty. W Londynie są tysiące ludzi, którzy nie istnieją. W Londynie oficjalnie żyją ludzie, którzy nie żyją. W sensie ich dane istnieją w systemach, ich adresy, konta, ale ich fizycznie nie ma. Tak zwane ghost citizens. Wymyślone osoby, które ktoś kiedyś zarejestrował. Rząd co kilka lat odkrywa takie przypadki przy okazji spisów. Ktoś korzysta z ich danych, a nikt nie wie, kto naprawdę stoi za adresem. Kryminał? A jakże. Fakt piąty. Big Ben to nie zegar. Wszyscy mówią, o, zobacz Big Ben. Ale prawda jest taka, że Big Ben to nie zegar i nie wieża, to dzwon. Sam dzwon w środku. Wieża to Elizabeth Tower. Zegar to Great Clock. A Big Ben ma trzynaście i pół tony i dzwoni od tysiąc osiemset pięćdziesiątego dziewiątego roku, czyli od kiedy jeszcze nikt nie miał smartfona. I pomyśleć, że większość turystów myśli, że to cały budynek. I jak zaskoczony, który fakt najbardziej rozwalił twoją głowę? Daj znać w komentarzu i jeśli chcesz więcej takich zagadkowych ciekawostek o miejscach, ludziach i logicznych absurdach, zostaw suba i łapkę. Widzimy się w kolejnym odcinku. Rozumiesz? I pamiętaj, najciekawsze zagadki są tam, gdzie nikt się ich nie spodziewa.